Witam wszystkich CubeHardowiczy, ja jestem Dawid12, a to jest CubeHard News. Jest to już szósty dzień edycji, a edycja nadal trwa i dobrze się trzyma. Jesteśmy coraz bliżej uruchomienia TNT, także bądźcie gotowi. Już dzisiaj od godziny 13 zrzuty na serwerze będą pojawiały się co 2 godziny, a o godzinie 17 uruchamiamy grupowy teleport na spawnie. Topowymi graczami na ten moment są UHC Jeż, Oskarioski i Narax. Topowymi graczami, jeżeli chodzi o ranking czasu online, to na serwerze są Figat, 997 Laczkosta i Cieślowski. Najlepszą gildią pod względem rankingu w tym momencie jest Gildia Saga, ale tuż za nią na drugim miejscu znajdują się ex aequo Gildia AWE i Gildia ANDR. Przypominam o turnieju Klatki 3x3, który odbędzie się w niedzielę o 17. Zapisać się możecie poprzez stronę cubehard.pl w zakładce turnieje. Nie zapomnijcie się zapisać. Pula nagród wynosi 250 zł. Jeżeli nie zdążycie się zapisać, bądź chcielibyście obserwować to wydarzenie, to nie zapomnijcie wpaść do nas na kanał na live z komentowania walk. Będę komentował i obiecuję wam wszystkim, będą dymy. Ja jestem Dawid12, a to było CubeHard News.